Zimowa energia to marketingowa fikcja przykrywająca księgowy dramat spółki. Zarząd właśnie zawiązał rezerwę na sto sześćdziesiąt milionów złotych, bo nowe taryfy odcinają tlen marżowości. Zaraz zderzymy sufit cenowy z kosztami stałymi, ale to analiza dotacji na pięćset trzydzieści osiem milionów ujawnia ukrytą pułapkę kapeksu. Prześwietliłem dane, których nie znajdziecie w nagłówkach portali finansowych. Na końcu podam skorygowaną wycenę wskaźnikową, która brutalnie weryfikuje, czy to moment na akumulację, czy natychmiastową ewakuację z kapitałem. Pamiętajcie, że przedstawione treści to subiektywna analiza rynku i nie stanowią one porady inwestycyjnej w rozumieniu przepisów prawa, a każdą decyzję finansową podejmujecie na własną wyłączną odpowiedzialność. Rynek energii właśnie przechodzi trzęsienie ziemi, które zdefiniuje wyniki Taurona na cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok. To, co wydarzyło się siedemnastego grudnia w Urzędzie Regulacji Energetyki, zmienia zasady gry. Prezes U R E zatwierdziła nową taryfę dla gospodarstw domowych na poziomie czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych za megawattogodzinę. To spadek o trzynaście procent względem ceny obowiązującej przed zamrożeniem. Dla przeciętnego Kowalskiego to dobra wiadomość, bo jego rachunek wzrośnie tylko o poziom inflacji. Ale dla akcjonariusza Taurona to katastrofa w segmencie sprzedaży detalicznej. Musicie zrozumieć mechanizm, który tutaj zadziałał. Przychody spółki w taryfie G zostały odgórnie zabetonowane na niższym poziomie. Jednocześnie koszty operacyjne, presja płacowa i koszty bilansowania systemu nie spadają, a wręcz rosną. Spółka wchodzi w dwa tysiące dwudziesty szósty rok z obciętymi skrzydłami przychodowymi. To nie jest zwykła korekta rynkowa, to systemowe ograniczenie marży operacyjnej na kluczowym wolumenie sprzedaży. Wyobraźcie sobie, że prowadzicie piekarnię, gdzie rząd nagle nakazuje wam sprzedawać chleb o trzynaście procent taniej, mimo że cena mąki i prądu poszła w górę. Dokładnie w takiej sytuacji znalazł się segment obrotu Taurona. Zmieńmy teraz perspektywę i wejdźmy w buty dyrektora finansowego. Zarządzanie taką spółką to ciągła walka o płynność. Inwestorzy instytucjonalni nienawidzą niepewności regulacyjnej, a tutaj mamy jej podręcznikowy przykład. Sztywna cena czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych netto oznacza, że każda megawattogodzina sprzedana powyżej kosztu zakupu generuje minimalny zysk, o ile w ogóle go generuje. Margines błędu skurczył się do zera. Jeśli Tauron źle oszacował koszty profilu zużycia swoich klientów, każda nowa umowa będzie generować stratę.
I tu dochodzimy do sedna problemu, który rynek zaczyna powoli dyskontować. Cena akcji jeszcze nie runęła, bo ulica wciąż wierzy w zimową energię i dywidendowe obietnice. Ale spójrzcie na wskaźniki wyprzedzające. Brak elastyczności cenowej w tak dużej organizacji to proszenie się o kłopoty przy najmniejszym wahnięciu cen hurtowych. Jeśli w połowie roku ceny na towarowej giełdzie energii wzrosną, Tauron zostanie z ręką w nocniku, musząc kupować drogo i sprzedawać tanio po sztywnej taryfie. To prowadzi nas bezpośrednio do komunikatu, który wielu zbagatelizowało, a który jest czerwoną flagą o powierzchni boiska piłkarskiego. Mowa o zawiązaniu rezerwy w wysokości stu sześćdziesięciu milionów złotych w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zarząd wprost przyznał, że zidentyfikował umowy rodzące obciążenia. W języku korporacyjnym umowa rodząca obciążenia to eufemizm na sprzedajemy poniżej kosztów wytworzenia lub zakupu. sto sześćdziesiąt milionów złotych to nie jest błąd zaokrąglenia. To kwota, która bezpośrednio pomniejszy wynik EBITDA i zysk netto za ubiegły rok. Ale dlaczego to jest tak ważne teraz? Ponieważ ta rezerwa to dowód na to, że model biznesowy w segmencie G przestał się spinać bez mechanizmów osłonowych państwa. Gdy znikają tarcze i mrożenia cen finansowane z budżetu, naga prawda o kosztach Taurona wychodzi na wierzch. Te sto sześćdziesiąt milionów to dopiero początek, jeśli struktura kosztów się nie zmieni. Inwestorzy muszą zadać sobie pytanie, czy to jednorazowy odpis, czy początek serii. Zastanówmy się nad psychologią rynku w tym momencie. Większość graczy detalicznych patrzy na historyczne wskaźniki cena do zysku. Ale historyczny zysk był pompowany rekompensatami. Rezerwa to sygnał, że przyszłe zyski są zagrożone. To jest moment, w którym smart money zaczyna redukować ekspozycję. Zamiast patrzeć na to, co Tauron zarobił wczoraj, spójrzcie na to, co właśnie traci dzisiaj. Analiza techniczna może pokazywać wsparcia, ale analiza fundamentalna krzyczy o strukturalnym problemie. Papierowa strata wynikająca z rezerwy to jedno, ale realny wypływ gotówki, który za nią podąży, to drugie. Spółka przyznaje, że nowe taryfy są poniżej ich progu rentowności ekonomicznej. To oznacza, że przez cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok będziemy świadkami walki o utrzymanie dodatnich przepływów w tym segmencie. A to stawia pod znakiem zapytania zdolność do finansowania inwestycji bez zaciągania nowego długu. I tutaj pojawia się informacja, która dla wielu jest światełkiem w tunelu, a dla mnie kolejnym ostrzeżeniem. Przejdźmy do dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Tauron podpisał umowy na dofinansowanie budowy magazynów energii o wartości blisko pięciuset trzydziestu ośmiu milionów złotych. Brzmi fantastycznie, prawda? Darmowe pieniądze na stole, budujemy przyszłość, transformacja energetyczna pełną parą. Ale zatrzymajcie się na chwilę i policzcie to dokładnie. Dofinansowanie pokrywa od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu procent kosztów inwestycji. To oznacza, że Tauron musi wyłożyć z własnej kieszeni drugie tyle, a nawet więcej. Mówimy o konieczności znalezienia grubo ponad pół miliarda złotych wkładu własnego na projekty w Laryszowie, Ogrodzieńcu czy Bałkowie. Skąd zadłużona spółka, która właśnie zawiązuje rezerwy na straty w obrocie, weźmie te pieniądze? Odpowiedź jest prosta i bolesna – z długu. CAPEX, czyli nakłady inwestycyjne, wystrzelą w górę. Dotacja to lep na muchy. Zmusza spółkę do realizacji gigantycznych inwestycji w momencie, gdy jej podstawowa działalność sprzedażowa krwawi. Spójrzcie na to z perspektywy przepływów pieniężnych F C F. Wolne przepływy gotówkowe to krew w żyłach spółki. Jeśli Tauron musi wydać miliard, żeby dostać pięćset milionów zwrotu, to w krótkim terminie jego pozycja gotówkowa drastycznie się pogarsza. Magazyny energii o mocy trzystu czterdziestu sześciu megawatów to przyszłość, zgoda. Ale te magazyny zaczną zarabiać dopiero w latach, od dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Do tego czasu trzeba obsługiwać odsetki od kredytów zaciągniętych na wkład własny. W środowisku wciąż relatywnie wysokich stóp procentowych, koszt obsługi tego długu będzie zjadał lwią część przyszłych zysków z tych magazynów. To pułapka kapeksu ukryta pod płaszczykiem ekologicznej dotacji. Tauron staje się zakładnikiem własnych inwestycji. Musi inwestować, żeby przetrwać transformację, ale inwestując, drenuje kasę i zwiększa ryzyko niewypłacalności. Rynek euforycznie reaguje na nagłówki o milionach dotacji, nie widząc miliardów zobowiązań, które za nimi idą. Przeanalizujmy teraz lokalizację tych inwestycji. Laryszów osiemdziesiąt cztery megawaty, Ogrodzieniec pięćdziesiąt pięć megawatów. To są realne aktywa, które powstaną w betonie i stali. Ale czy wiesz, jak szybko technologia magazynowania energii się starzeje? Czy inwestycja planowana na dziś będzie rentowna za pięć lat, gdy na rynek wejdą tańsze technologie z Chin? Tauron betonizuje kapitał w technologii litowo-jonowej, biorąc na siebie całe ryzyko technologiczne. Dotacja zmniejsza to ryzyko, ale go nie eliminuje. Inwestorzy powinni patrzeć na wskaźnik zwrotu z zainwestowanego kapitału, R O I C.
Przy obecnym poziomie taryf i kosztach finansowania R O I C z tych projektów może być jednocyfrowy. Dla spółki energetycznej to balansowanie na granicy opłacalności. Jeśli dodamy do tego presję na dywidendę ze strony Skarbu Państwa, mamy gotowy przepis na konflikt interesów między głównym akcjonariuszem a rynkiem. Dochodzimy do kluczowego momentu. Jak to wszystko przekłada się na wycenę akcji Taurona w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Wskaźnik cena do zysku po uwzględnieniu rezerwy stu sześćdziesięciu milionów złotych ulegnie pogorszeniu. Rynek wciąż wycenia Taurona z dyskontem, traktując go jako value play, czyli spółkę wartościową. Moja analiza wskazuje jednak, że jest to value trap, pułapka wartości. Obecna kapitalizacja nie uwzględnia w pełni ryzyka regulacyjnego taryfy G oraz ciężaru nadchodzącego capexu. Matematyka jest bezlitosna. Scenariusz wzrostu z O Z E zakłada, że nowe magazyny i farmy wiatrowe szybko zastąpią węglowe aktywa. Ale scenariusz drenażu przez taryfy pokazuje, że zanim to nastąpi, spółka może stracić płynność operacyjną. Wycena rynkowa oscyluje wokół nadziei, a nie faktów. Fakty są takie. EBITDA pod presją, dług rośnie, a marże są sztucznie zaniżane przez regulatora. Zastanówcie się, co byście zrobili, mając pełny obraz sytuacji. Czy kupowalibyście akcje spółki, która oficjalnie informuje o stratach na kluczowych kontraktach? Czy wchodzilibyście w biznes, który musi się zadłużać, by odebrać dotacje, nie mając pewności co do przyszłych cen energii? Kapitał zagraniczny już dawno zredukował swoje pozycje w polskich energetykach państwowych, zostawiając pole dla lokalnych funduszy i inwestorów indywidualnych. To oni teraz dźwigają ryzyko. Korekta wyceny wydaje się nieunikniona, gdy tylko rynek w pełni przetrawi raport roczny za dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Odpisy aktualizujące wartość aktywów węglowych mogą być kolejnym trupem, który wypadnie z szafy. Tauron ma potencjał w długim terminie, ale obecna wycena nie zawiera wystarczającego marginesu bezpieczeństwa. Mój ostateczny werdykt jest chłodny i pozbawiony sentymentów. Rezerwa na sto sześćdziesiąt milionów to wierzchołek góry lodowej. Taryfa czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych to kaganiec na zyski. A dotacja pięćset trzydzieści osiem milionów to złota klatka, która wymusza gigantyczne wydatki. Dla spekulanta to może być okazja do gry pod zmienność, ale dla inwestora długoterminowego szukającego stabilnej dywidendy i wzrostu wartości sygnały ostrzegawcze świecą na czerwono. Ryzyko polityczne i regulacyjne wciąż dominuje nad fundamentami biznesowymi. Zanim pomyślisz o akumulacji, poczekaj na twarde dane o przepływach pieniężnych po pierwszym kwartale nowego roku. Nie łap spadających noży, chyba że masz rękawice z kewlaru. Jeśli doceniasz tę analizę, zostaw łapkę i subskrybuj TheRoadToMillions.